Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Dzisiaj nie kontynuujemy sobie naszej progresji, bo jak wiecie lub też nie, operujemy tam już naprawdę grubymi kwotami. Jestem generalnie w lekkich tarapatach z tą progresją, ale spokojnie przesuwamy sobie ją na mecze ligowe, yy, które zaczynają się już w piątek, a dzisiaj obstawiamy sobie ciekawy kupon, ciekawą tasiemkę tak naprawdę na mecze Ligi Mistrzów. Dzisiaj tych spotkań jest aż osiem, a sześć z nich znajdzie się na naszym kuponie. Myślę, że całkiem ciekawy kupon dla siebie i w sumie też również dla Was dzisiaj przygotowałem. Także progresja przesunięta, dzisiaj Liga Mistrzów i zwykły po prostu kuponik sobie zagramy, a Wy macie szansę wygrać pięćdziesiąt złotych bonusu na Superbecie, a jedyne co musicie zrobić, aby brać udział w konkursu na te pięć dyszek właśnie, to po pierwsze w komentarzu obstawić poprawny wynik meczu Juventus-Chelsea, do tego dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym meczu, swój login Superbet oraz zaobserwować profil Murawa T V w zakładce Supersocial w aplikacji mobilnej Superbetu. Te cztery warunki i bierzecie udział w konkursie na pięć dyszek bonusu na Superbecie właśnie. Także życzę Wam powodzenia i trzymam za Was kciuki, a nowych graczy chcących spróbować swoich sił na Superbecie zachęcam do rejestracji na Superbecie właśnie z linku podanego w opisie. Rejestrując się z tego właśnie linku i podając kod Murawa dwadzieścia dostaniecie freebet do dwudziestu złotych przy minimalnej wpłacie pięćdziesięciu złotych, a oprócz tego sko- możecie skorzystać jeszcze z innych yy, bonusów wynikających z oferty powitalnej od Superbetu, jak chociażby z Tygodnia Bez Ryzyka. Więcej szczegółów macie w opisie filmu, tam odsyłam wszystkich zainteresowanych. No a tymczasem lecimy już, moi drodzy, z kuponami na dziś, z kuponem właściwie. No to okej, moi drodzy, znajdujemy się już oczywiście na Superbecie, przechodzimy do zakładki piłka nożna, wybieramy sobie międzynarodowe, klubowe, no i tutaj mamy oczywiście Ligę e, Mistrzów, spotkania środowe nas interesują. No i tutaj w meczu Bayernu z Dynamo Kijów ja pójdę sobie w typ z całkiem wysokim kursem, jak na tą ewentualność moim zdaniem. Wygra do zera i tutaj klikamy sobie jedyneczkę. Moim zdaniem Bayern Monachium jest w stanie wygrać ten mecz do zera z Dynamem. Grając u siebie Bayern, myślę, nie powinien stracić bramki. Jeżeli nie zrobi Bayern nic dziwnego w obronie i popełni żadnego głupiego błędu, to myślę, że Dynamo Kijów nie będzie w stanie strzelić bramki Bawarczykom. No a sam Bayern, no chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego uważam, że wygra ten mecz. To jest kandydat do zwycięstwa w Lidze Mistrzów nawet. No i z taką drużyną jak Dynamo Kijów, no to Bayern u siebie powinien wygrywać i powinien, myślę, wygrywać do zera. Dlatego też, moi drodzy, Bayern Monachium idzie na ten kupon po kursie jeden siedemdziesiąt pięć. Tutaj mamy dwadzieścia złotych, będziemy sobie stawiać dwadzieścia złotych. Jaka będzie łączna ewentualna wygrana, no to za chwilę zobaczymy. Ok, mamy Bayern, moi drodzy. Oj, tutaj niechcący mi się wyszło z tego. Ok, mamy Bayern, moi drodzy, już na kuponie. Na kuponie będzie też mecz Benfiki z Barceloną. No i co by o Barcelonie nie mówić w tym sezonie, no to mimo wszystko Barcelona moim zdaniem jest faworytem w tym spotkaniu i naprawdę mamy tutaj fajne kursy na Barcelonkę właśnie, na przykład nawet na zwycięstwo Barsy. Myślę, że oni powinni wygrać. Benfica to nie jest wiadomo jakiś byle jaki zespół z niskiej półki, no ale jednak mimo wszystko Barcelona nadal, co by nie mówić, jest zespołem silniejszym. Zresztą ostatnio też już całkiem nieźle wyglądało to spotkanie Barsy. Ja sobie tutaj pójdę w typ na zwycięstwo Barcelony, Barcelony lub remis. Myślę, że tutaj iks dwa będzie w porządku i po kursie jeden czterdzieści siedem coś takiego zagram. Myślę, że kurs całkiem wysoki, jak na podwójną szansę na to, że Barcelona wygra lub zremisuje ten mecz. jeden czterdzieści siedem naprawdę spoko i to sobie w tym meczu zagram. Jeżeli chodzi o spotkania grupy F, tutaj mamy mecz Atalanty z Young Boys z Berno i Manchester United z Villarreal. Ja pójdę sobie w tych meczach po prostu w zwycięstwa faworytów. Czyli tak, Atalanta wygrywa z Young Boys, dlatego że no, wydają się najzwyczajniej w świecie, moi drodzy, silniejszym zespołem. Zastanawiałem się, czy w tym meczu nie obstawić sobie tego, że oba zespoły strzelą bramkę, bo też wydaje mi się to prawdopodobne jednak. Atalanta rzadko jednak zachowuje czyste konta, nawet przy zwycięstwach w meczach Young Boysów. No też zazwyczaj pada sporo bramek i to zazwyczaj z obu stron. Myślałem też, żeby sobie pójść troszeczkę odważniej i postawić sobie jedyneczkę i plus jeden i pół gola. Kurs wtedy nam rośnie, ale na jeden sześćdziesiąt pięć, więc, więc też nie za wiele i myślę, że nie będę sobie ryzykował, zostanę po prostu przy typie na czyste zwycięstwo Atalanty. Manchester United Villarreal. Tutaj e, ja wiem, Villarreal to ostatnio nie jest wygodna e, drużyna e, do grania i zdaję sobie z tego sprawę. E, zdaję sobie sprawę z tego też, że Manchester United ma swoje wpadki, ale ja myślę, że oni tutaj wyjdą skoncentrowani na dwieście procent, bo po tej wpadce z Young Boysami, e, moi drodzy, na wyjeździe, no to Manchester United w Lidze Mistrzów nie ma wyjścia i teraz spotkanie z Villarreal u siebie musi po prostu wygrać. Ja w Czerwone Diabły wierzę, ja Czerwone Diabły lubię, ja Czerwone Diabłom kibicuję, więc tutaj taki typ, gdzie i moja głowa się zgadza, i moje serducho gdzieś tam piłkarskie też podpowiada mi, że Manchester United to spotkanie wygra. Także, moi drodzy, w tym momencie łączny kurs na kuponie wynosi już prawie sześć, ale my przechodzimy dalej i mamy spotkanie Red Bulla Salzburg z Lille. I moim zdaniem w tym meczu mm, faworytem jest zespół z Austrii, mimo wszystko. Ogólnie ta grupa moim zdaniem należy do takich grup ciekawych, bo, bo tutaj zespół z Austrii naprawdę może napsuć krwi każdemu z tych zespołów, a równie dobrze też każdy, po prostu każda drużyna z każdą może tutaj, moi drodzy, wygrać, przegrać, zremisować. To jest taka grupa dla mnie troszeczkę niewiadoma, ale jeżeli Red Bull Salzburg gra z przeciętnym bardzo w ostatnim czasie Lille u siebie, no to ja jestem w stanie stwierdzić, że tutaj Red Bull Salzburg nie przegra tego spotkania. Tak, moi drodzy, nie przegra. Nie będę sobie obstawiał czysto zwycięstwa Austriaków, ale myślę, że oni tego meczu nie przegrają, jako że w meczach Red Bull Salzburg, Red Bulla Salzburg zazwyczaj pada sporo bramek.
To ja sobie jeszcze pójdę tutaj w taki typ, że moi drodzy, do tej podwójnej szansy ze wskazaniem na Austriaków dołożę sobie liczbę goli i zrobimy sobie ostatecznie typ jeden iks i plus jeden i pół bramki w tym meczu. Myślę, że dwa gole co najmniej padną. Ja bym tutaj widział jakieś jeden jeden, może dwa jeden dla Salzburga, coś takiego bym typował i w tym kierunku, jeżeli chodzi o typ na ten mecz, bym się udał. Kurs mamy na kuponie już prawie dyszkę, także bardzo, ale to bardzo fajnie to wygląda. Mecz Wolfsburga z Sevillą ja sobie skipuję. Totalnie nie wiem, co w tym meczu może się wydarzyć. Z jednej strony coś mi podpowiada, że Wolfsburg może tą Sevillę pokonać, bo grają u siebie i naprawdę prezentują się solidnie, chociaż ostatnio porażka w Bundeslidze z Hoffenheimem. Z drugiej strony, moi drodzy, mamy Sewillę, która wydaje się tak ogólnie mocniejszą drużyną. Jak popatrzymy sobie na osiągnięcia w Europie w ostatnich kilku, kilkunastu latach, to oczywiście zespół z Hiszpanii prezentuje się znacznie lepiej, ale, ale moi drodzy, no, no też nie jestem gotów na nich postawić, bo jednak grają z solidnym Wolfsburgiem na wyjeździe. Oba zespoły strzelą, tak lub nie, nie wiem. Tutaj również może się to potoczyć różnie, więc, więc ten mecz sobie skipuję, tak jak Wam powiedziałem już na początku filmu, sześć z ośmiu dzisiejszych meczy będziemy mieć na kuponie. To jest pierwszy z dwóch, który nam odpadnie. Dochodzimy teraz, moi drodzy, do spotkań grupy H. Tutaj mamy mecz Juventusu z Chelsea i tutaj również wstrzymuję się od typowania. Jakbym miał coś postawić, to szukałbym tutaj czegoś w rodzaju podwójnej szansy na Chelsea może, ale ten kurs jest niski. Juventus też nigdy nie wiadomo, co tam w Turynie im zagra w głowach, moi drodzy, jak im zagra w głowach, jak oni wyjdą na boisko, co na tym boisku się stanie, więc również odpuszczam. Ostatnio Juventus troszeczkę odbija się od takiego, no może mocno to zabrzmi, ale dna, jak na Juventus, to, że byli przez chwilę w strefie spadkowej Serie A, można powiedzieć, że to jest dno. Oni od tego dna się odbijają, więc też nigdy nie wiadomo, może się zepną i nawet Chelsea pokonają. Więc ten mecz też sobie skipuję i ostatnim meczem na moim kuponie będzie spotkanie Zenitu z Malmo. Eee, co by tu nie mówić, Zenit raczej w tej grupie powinien skończyć po prostu na trzecim miejscu. To jest taka trzecia siła tej grupy. Myślę, że akurat to jest grupa, gdzie mamy mocno zarysowanych faworytów do awansu. E, mocno zarysowany też Zenit, który powinien skończyć trzeci i pójść grać do Ligi Europy. No i to Malmo, które wygląda no po prostu zdecydowanie najgorzej. E, I myślę, że Zenit z takim Malmo grając u siebie sobie po prostu poradzi. Kurs jeden pięćdziesiąt osiem na zwycięstwo klubu z Rosji. Ja sobie to stawiam i moi drodzy, ostatecznie kupon wygląda E, następująco. Bayern wygrywa do zera z Dynamem Kijów, Barcelona nie przegrywa z Benficą, Atalanta, Manchester United i Zenit wygrywają swoje spotkania, a Red Bull Salzburg w meczu z Lille nie przegrywa, a w spotkaniu padają co najmniej dwa gole. Powiem tak, będę z jednej strony zachwycony, jeżeli ten kupon mi siądzie, bo oczywiście zawsze wygrywamy pieniądze i jest super, ale z drugiej strony troszeczkę się zdenerwuję, że w progresji, gdzie stawiam sobie takie mniej ryzykowne kupony, mi nie idzie, a tutaj nagle taka tasiemka na Ligę Mistrzów wysiadła. Oj, no nie wiem, ale oczywiście szansa na wygranie tego kuponu, umówmy się, jest, ale, ale nie jest ona jakaś gigantyczna, no bo moi drodzy, wiecie zawsze jak to jest z tasiemkami, e, boję się najbardziej tego, że jakiś taki teoretycznie pewniaczek typu e, Atalanta, Zenit może się tutaj potknąć. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie e, i postawmy sobie ten kupon. Z dwóch dyszek mamy do zrobienia prawie trzysta złotych, także bardzo przyjemnie e, stawiamy sobie Ten zakład po bardzo ciekawym kursie. No i moi drodzy, mamy nadzieję, że to nam siądzie i mamy nadzieję, że po prostu wygramy. A tymczasem w tym odcinku to już na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie do końca. Zostawcie tutaj łapkę w górę, jeżeli tego nie zrobiliście. Subskrybujcie kanał. No i co, trzymajcie się, na razie. Cześć!